Tuż po pobudce, jak każdego ranka, mama szykując córce ubranka, z troską w głosie powtarza: tyle przykrych rzeczy teraz się zdarza, więc proszę, córeczko, nie daj się zwieść nikomu i ustaloną drogą wracaj do domu. Po lekcjach Pola trasy zmieniła, zapominając szybko, o co mama ją prosiła. Idąc beztrosko nieznaną drogą, dostrzegła nagle obcego za sobą. Ze łzami w oczach wnet pomyślała: gdybym mamusi się posłuchała, byłabym w domu bezpieczna i zdrowa, a teraz gdzie ja się przed nim schowam? Gdy obca osoba w jej stronę ruszyła, mała dziewczynka się przestraszyła. Czym prędzej uciekać zaczęła, jednak po chwili niestety się potknęła. Pewnie upadłaby na ziemię, raniąc swą skroń, gdyby nie pan policjant, który podał jej dłoń i ochronił przed goniącym ją wrogiem, który na widok munduru skrył się za rogiem. Policjant, widząc, że Pola bezpieczna już była, ruszył za zbójem, którego zatrzymał. Jakże rodzice Poli się zdziwili, gdy z policjantem córeczkę zobaczyli. Pan policjant na pożegnanie rzekł do dziewczynki bardzo mądre zdanie. Chciałbym, dziecino, byś nigdy nie zapominała, dlaczego kogoś groźnego na drodze spotkałaś. Nigdy nie wiesz, co w nieznanym miejscu zdarzyć się może, zwłaszcza o tak późnej porze. Dlatego słuchaj rodziców, nie zbaczaj z drogi. Wtedy bezpiecznie do domu poprowadzą cię nogi.